Teraz możecie umówić wizytę w biurze obsługi interesanta bez wychodzenia z domu. Wystarczy kilka kliknięć. Wybieram dogodny termin i gotowe. Potwierdzenie przychodzi na maila i S M S. Jestem na miejscu kilka minut przed wyznaczoną godziną. Wpisuję mój kod z potwierdzenia. Za chwilę numer mojego biletu wyświetli się nad właściwym stanowiskiem. Proszę bardzo. Szybko, wygodnie i bez zbędnego czekania. Was też zachęcam do korzystania z internetowej rejestracji.